Jesteśmy dzisiaj na Stadionie Narodowym. Po raz ósmy Fundacja Instytutu Matki i Dziecka Instytut goszczą w tym miejscu z imprezą Odważ się być zdrowym na Narodowym. Promujemy zdrowie na wesoło poprzez zabawę. Jest bardzo dużo atrakcji.
Все одно, все одно, на волю шугне воно. Все одно, все одно, я здолала все давно.
Cieszymy się z tej okazji, którą mamy dziś, e, którą jest zebranie rodzin, zebranie dzieci po to, aby wspólnie dbać o zachowania zdrowotne e, przez naśladowanie, przez dawanie przykładu, e, przez wspólne spędzanie czasu w bardzo dobrej atmosferze, która zdecydowanie sprzyja e, uczeniu się pozytywnych zachowań.
W tym roku mamy dodatkowy element w postaci wioski Zdrowe Życie i tutaj możemy zbadać się, zmierzyć, zważyć, zasięgnąć lekarskiej porady, jak również na przykład spotkać się z fizjoterapeutą.
Zaprosiliśmy dziś mnóstwo rodzin z Ukrainy, które z pewnością również oczekują atrakcji, chcą atrakcyjnie spędzić czas. Oprócz sytuacji, w której aktualnie się znajdują, potrzebują chwili oderwania się, chwili zabawy.
Кричу, навіть коли ти плачеш, навки стоїть собачий.
Dziś proponujemy im wspólny bieg, wspólne atrakcje, które sprzyjają zdrowiu.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
Bieg Zabiegana Mama to nasza koronna impreza od ośmiu lat. Zapraszamy wszystkie mamy, ale nie solo, absolutnie. Zapraszamy je ze swoimi pociechami, z dziećmi, maluchami w wózkach, ale również nastolatkami, u których bardzo promujemy aktywność fizyczną, ale także oczywiście zapraszamy tatusiów, zapraszamy również wujków, babcie i wszystkich, wszystkich, całe rodziny, tak aby razem z nami świętowali zdrowie, zdrowy styl życia i promowali aktywność fizyczną w swoich środowiskach, czyli w swoich rodzinach, w swoich szkołach, w sąsiedztwie. I to również w październiku, tak jak dzisiaj, a może i później, dlatego że aktywność fizyczna nie może się kończyć z końcem lata. My dzisiaj zamykamy sezon letni i otwieramy zimowy, zachęcając wszystkich do tego, żeby byli aktywni fizycznie cały rok, ubierali się ciepło, wychodzili na świeże powietrze, bo e, sport to zdrowie.